Halo, halo, dobry wieczór ekipa. Właśnie płyniemy stateczkiem i oglądamy Budapeszt nocą. Halo, halo. Czy ktoś jest ze mną?
Dobry wieczór. Dobry wieczór. Właśnie zwiedzamy Budapeszt łodzią i słuchamy tutaj przewodnika na słuchaweczkach, który opowiada o historii tego, co mijamy.
Podobno ta łódź w pewnym momencie się robi podwodną i robimy pełne zanurzenie. Czy masz maskę płetwonurka?
Tak, spróbujemy, dzisiaj będziemy próbować, jak sobie radzę z pływaniem. Niestety nie pływam, więc mamy problem. Pilocie, mamy problem.
<laughs> Damy radę, słuchajcie. Także widoki super, słuchajcie. O, jest ten stary, jak ten most się nazywa? Aguś, jaki to jest most? To jest ten zabytkowy. Znaczy po madziarsku nikt to nie wymówi, także to i tak nie ma.
Nie wiem, ja mam dźwięk, założyłam słuchawki i było.
Tak wygląda most, słuchajcie. Zobaczcie, bomba.
Nie.
Ludmiła, jak tam?
Daj słuchawki, daj słuchawki.
Jak widzicie, klimaty. O, jest Jadwiga.
Cieszę się ogromnie, że się udało.
Słuchawki na uszy, na uszy, słuchawki na uszy.
Nasz prom nazywa się Legenda, także słuchajcie, nie wiem, czy to znak, ale może być grubo. To jest parlament, to jest budynek parlamentu, słuchajcie. W odróżnieniu od Krakowa, gdzie Wisła płynie bokiem, bo tylko Wawel w zasadzie widać, to w Budapesztem Dunaj płynie środkiem Budapesztu, czyli jest prawostronny i lewostronny. Dlatego nocą jak płyniesz Wisłą wokół Wawelu, to tylko z boku widzisz kawałek Wawelu i guzik. Starego miasta nie widzisz. Natomiast gdy płyniesz tutaj, to po jednej stronie tak naprawdę to są dwa miasta, Buda i Peszt. Z jednej strony jest Buda, a z drugiej jest Peszt. Dokładnie, tak. Klimaty, tu jest parlament. Słuchajcie, jutro to wszystko będziemy zwiedzać. Także będziemy walić kilometry. Klimaty są, słuchajcie, zobaczcie sobie. Niesamowite, pięknie wszystko oświetlone, słuchajcie. Tak jakby w Krakowie przez Stare Miasto płynęła Wisła. To byłoby, wiecie, taki efekt tu jest. Bo widzisz w zasadzie całe Stare Miasto z wszystkich stron. Kasiu, jak ci podoba ogólnie? Jest dobrze?
Ciepło.
Tak, słuchajcie, atmosfera jest gorąca. Zaraz będą drinki. Także słuchajcie, sympatycznie.
Dobrze, żegnamy, słuchajcie, nocny Budapeszt. Trzymajcie się, hej.
Tak? Tu masz kabel podłączony.
Ale nie jest połączony gdzieś do stacji, to jest tutaj wtyczka.